Ale pod kontrolą to wszystko ma Michał Długosz i wznawia do Żmiwskiego. Konopacki, dobre przyjęcie piłki Konopacki, będzie szansa, Konkol Firańczyk! jeden do zera, bardzo szybko! Nam się rozpoczyna strzelanie w tym spotkaniu. Świetna akcja podopiecznych Tomasza Trznadla i Marcin Firańczyk zdobywa swoją piątą bramkę w obecnym sezonie FOGO Futsal Ekstraklasy. André Luiz! Dobre to podanie, Robert Świtoń. Świtoń spokojnie do Yvaaldo Gomesza, ładnie wygląda ten atak pozycyjny! Niepewna interwencja Warszawskiego, dobitka Kacpra Kędry i mamy dwa do zera. Solecki, Konkol, ależ było blisko! No i spójrzmy, Milewski ustawia piłkę. Milewski bezpośrednio. Konopacki, lewa noga! Ależ bramka Kacpra Konopackiego! Fantastyczne uderzenie zawodnika grupy inwestycyjnej Malepszy. Mamy trzy do zera na parkiecie w Pońcu. Solecki szczęśliwie, że ta futsalówka podbijała się w taki, a nie inny sposób, że Legia mogła wyjść z groźną akcją. Davidson Silva. Monteiro. Lele! Mamy trzy do jednego! Rozkręca nam się to spotkanie. Rui Carlos Pinto wpisuje się na listę strzelców. Monteiro. Lobem, będzie szansa Lele! Kapitalnie tu. I dobra interwencja golkipera grupy inwestycyjnej, ale zobaczmy Konkol! Konkol Yvaaldo, ależ to zrobił Yvaaldo Gomes! cztery do jednego w Pońcu. Yvaaldo Gomes zdobywa swoją osiemnastą bramkę w obecnym sezonie FOGO Futsal Ekstraklasy. Lele. Lele, lewa noga! Milewski. Lele, Milewski, Davidson. Po linii, zagranie, ależ tutaj kick André Luiza. No, że ta akcja nie zakończyła się bramką. Zobaczmy, Długosz próbuje. Ależ strzał Długosza. Ponownie Legia. Znowu Milewski w roli lotnego bramkarza. Błąd Milewskiego, Świtoń! pięć do jednego na parkiecie w Pońcu. Robert Świtoń wpisuje się na listę strzelców. Szóste trafienie tego zawodnika w obecnym sezonie FOGO Futsal Ekstraklasy.
Strata, będzie szansa, znowu Konkol. Konkol tym razem lewą nogą. Yvaaldo, Kędra. Dobra ta akcja, Świtoń! sześć jeden! Na parkiecie w Pońcu. Pięć bramek przewagi podopiecznych Tomasza Trzynadla. Żmiwski, ładny zwód, Żmiwski. Pole karne! Broni Warszawski! Długo, szybkie wznowienie, Świtoń. Strata, Milewski. Milewski, piłka na lewej nodze, broni Długosz. Sergio Monteiro. Ale już gdzieś uspokoili tę akcję legioniści, Davidson Silva. Dobre zagranie przez dwie linie! No i spójrzmy, Konkol, obręb pola karnego, Jakub Konkol, lewa noga zablokowany jednak Konkol. I Waldo Firańczyk! Ulala, ależ bramka, siedem do jednego! Na niesamowitym spokoju Marcin Firańczyk kończy tę akcję, drugie trafienie tego zawodnika w tym spotkaniu. Teraz strzał lewą. Firańczyk, dobre, dalekie podanie Kędra! Daleki wyrzut, ale chyba troszeczkę zbyt daleki. Niepewna interwencja Długosza. Solecki. Indywidualnie Solecki, Solecki. Firańczyk, Kędra! osiem do jednego w Pońcu. Leszno się nie zatrzymuje. Po raz drugi Kacper Kędra w tym spotkaniu, a po raz ósmy w całym sezonie. Niewiele ponad cztery minuty do zakończenia tego spotkania. Orfeusz Jarożek pojawił się między słupkami! Milewski! Sygnalizowali tam chyba zagranie ręką legioniści, jednak gwizdek sędziego milczy. Grzyb. Grzyb broni Jarożek. Jeszcze będzie szansa. Monteiro, Monteiro! Nie ma gola, ale w końcu André Luiz umieszcza piłkę w siatce. osiem do dwóch na parkiecie w Pońcu. Teraz właśnie przy piłce Jarosław Żmiwski. Jakub Konkol, Konkol indywidualnie, Konkol! I Waldo. Jeszcze Marcinkowski, ale mamy koniec tego spotkania. Leszno gromi na własnym parkiecie Legię Warszawa aż osiem do dwóch. Dla gospodarzy do siatki trafiali Kacper Konopacki i Yvaaldo Gomes po jednym trafieniu, natomiast po dwa gole dołożyli Robert Świtoń, Kacper Kędra i Marcin Firańczyk. A z kolei dla drużyny gości bramki zdobywali André Luiz i Rui Carlos Pinto.